Panie prezesie, Fundacja opracowuje nowy raport na temat sytuacji pacjentów z rakiem prostaty. Czego możemy się spodziewać? Czy dużo się zmieniło w tym obszarze w przeciągu ostatnich kilku lat?
W przeciągu ostatniego, ostatnich lat w kontekście samego leczenia i diagnostyki leczenia zmieniło się bardzo długo. Trzeba zacząć od tego, że wreszcie po wielu latach program lekowy leczenia raka gruczołu krokowego został uzupełniony o nowe kombinacje, nowe, nowe leki, nowe cząsteczki. To jest, to jest coś, o co bardzo długo jako fundacja walczyliśmy, o to, o co postulowaliśmy do Ministerstwa Zdrowia i rzeczywiście dwa tysiące szesnasty, siedemnasty było, był to czas, kiedy programy były uzupełniane o nowe, nowe stare terapie, po prostu terapie, których, które były niedostępne w Polsce. Co jest ważne, zostało wprowadzone kryterium włączenia pacjenta do leczenia z bardzo wysoko ustawionymi kryteriami, tak zwanymi punktami procentowymi, punktami skali Gleasona, którą określa się zaawansowanie nowotworu. I te pułapy i te kryteria były bardzo wysoko ustawione na pozycję około sześciu do ośmiu. No, to dawało taką sytuację, że tak naprawdę pacjent musiał poczekać, aż mu się nowotwór gruczołu krokowego rozwinie, żeby móc być włączony do programu lekowego. To zostało zniesione w ubiegłym roku i to naprawdę na szczęście i lekarzy, i a przede wszystkim pacjentów. Lekarze bardzo narzekali na te kryteria wejścia, więc to udało też się zmienić. Czekamy na kolejne uzupełnienie, które jest przed nami. Mamy nadzieję, że znajdzie tu pozytywną odpowiedź Ministerstwa Zdrowia, szczególnie w przypadku progresji choroby lub oddalenia tej progresji w, w chorobie. I myślę, że, że to pozwoli nam na to, że będziemy jeszcze skuteczniej leczyć i to jest ważne też w zainicjowanej Krajowej Sieci Onkologicznej również jest miejsce na koordynację leczenia raka gruczołu krokowego, co, co jest bardzo ważną i istotną częścią całego procesu leczenia, gdyż wreszcie będziemy, została opracowana właśnie opieka koordynowana w, w raku gruczołu krokowego i to pozwoli na jeszcze lepszy, jeszcze lepszą opiekę nad pacjentem z tą chorobą.